186 rządek firany. Zaczynamy u góry, 5 słupków na początek i dalej długi fragment kratek pustych. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 8, 40, 2, 4, 6. U mnie wyszło 46 pustych krateczek i zaczynamy wzorek. I proszę zwrócić uwagę, że zaczynamy dwie krateczki przed motywem z poprzedniego rządku. Tak, na wszelki wypadek, żeby nie było błędu, o tym mówię. Czyli dwie krateczki wcześniej zaczynamy wzorek niż w poprzednim rzędzie. I teraz kratki pełne mamy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 wyszło, czyli 37 słupków. Pusta, pełna, 3 puste, 2 pełne, 4 puste. Pełna, pusta, pełna. 5 krateczek pustych, jedna pełna, 7 krateczek pustych, jedna pełna, 4 puste, pełna, 7 krateczek pustych. I teraz na przemian pełna, 3 puste i pełna, a w zasadzie 5 słupków, bo to już jest ten zupełnie brzegowy ostatni słupek. Jeszcze musimy sobie zerknąć na całość. No tutaj same puste kratki, to wiadomo, ale tak, tu mamy daszek, więc już powoli coś tam zaczyna się dziać. O.
187 rządek. Do końca podstawowego wzoru zostało mi 14 rządków, więc już naprawdę jesteśmy na końcu. 5 słupków, bo zaczynamy w dolnej części, 3 puste, pełna, 2 puste, pełna. I tu mam 2, 4, 6, 7. 7 krateczek pustych, jedna pełna i dalej 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 pustych. No i 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie. Następnie 4 krateczki puste i na przemian. Pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. Dwie kratki puste. No i znowu mam pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ich wyszło, czyli 40 słupków obok siebie, 3 krateczki puste i jedna pełna. To jest ostatni motyw wzoru w tym rządku. Kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 8, 41. No i na samym końcu 5 słupków. Moja praca ma szerokość około 170, to znaczy w tym momencie ma około 160 cm, a jak dorobię pozostałe te rządki, o których mówiłam, czyli te 15, to powinna mieć około 1,70 m szerokości. Ja dorabiam jeszcze 1,20 m, więc tyle będę musiała wykonać rządków, żeby tyle po prostu powstało mi centymetrów dodatkowo, prawda? Więc zapraszam, jeżeli ktoś ma chęć, to może dalej ze mną kontynuować, natomiast podstawowy wzór już wkrótce zakończymy. 188 rządek naszej pracy, naszej firany. Zaczynamy w górnej partii, 5 słupków na początek, a dalej kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 7, czyli 37 pustych krateczek.
I zaczynamy wzorek. Najpierw 4 kratki pełne przed tą pojedynczą krateczką pełną z poprzedniego rządku, więc 4 pełne to 13 słupków. Jedna pusta. I teraz znowu kratki pełne. Mamy 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pełnych, 16 pełnych krateczek, czyli to wychodzi 49 słupków obok siebie. 3 puste, pełna, 2 puste, pełna, 3 puste, pełna, pusta, pełna, 6 pustych i tu mamy 4 krateczki pełne, a więc 13 słupków obok siebie, 7 krateczek pustych i na przemian pełna, pusta, pełna, 3 puste, pełna, 2 puste, pełna, 3 puste, pełna. Także popatrzmy jeszcze raz na rządek dla sprawdzenia oczywiście. 189 już rządek pracy. I teraz zaczynamy w dolnej części. Jedna pełna, 3 puste, jedna pełna, 4 puste, pełna, 2 puste. I teraz mamy 7 naprzemiennych krateczek. Pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. Dwie krateczki puste, 4 pełne i mamy okienko skończone, a więc 13 słupków. A dalej 3 kratki puste, jedna pełna, 2 kratki puste. 3 krateczki pełne, czyli 10 słupków, 4 puste. I 5 naprzemiennych, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna.
Dwie puste. No, przechodzimy do pełnych kratek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, czyli 40 słupków, no bo 13 pełnych kratek. 3 puste pełna, 2 puste, 2 pełne, czyli 7 słupków. I to jest koniec motywu wzoru. Dalej kratki puste i 5 słupków. I u mnie tych pustych wyszło 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 7. 37 pustych krateczek u mnie wyszło. Popatrzmy sobie jeszcze raz na ten rządek dla sprawdzenia. O. No a dalej krateczki puste. 190 rządek naszej pięknej firany. Zaczynam w górnej części 5 słupków na początek, dalej kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 7. 37 u mnie wyszło. Dwie krateczki pełne, czyli 7 słupków obok siebie, no i znowu puste, jest ich 7. No i dalej kratki pełne, tutaj mamy ten daszek, już schodzimy w drugą stronę, czyli nadajemy ten kształt. Krateczki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 pełnych krateczek, a więc 37 słupków. No i teraz, jeżeli chodzi o ten fragment, pusta, pełna, 3 puste, no i 2 pełne, a więc 7 słupków obok siebie, 4 puste i na przemian pełna, pusta, pełna. Dalej krateczki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 11 ich jest. Krateczki naprzemienne, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta. I jest ich 8 tych naprzemiennych krateczek. Następnie dwie pełne, czyli 7 słupków.
5 pustych i do końca na przemian pełna, pusta, pełna, pusta, no i oczywiście 5 słupków jak u mnie. No być może ktoś zrobił sobie zwyczajnie pełną krateczkę. Popatrzmy jeszcze raz na całość. O, tu będzie flaga. O. 191 rządek pracy. Zaczynamy w dolnej części i ja mam na przemian 5 słupków na początek, później pusta, pełna, pusta, pełna. Krateczki puste 2, 4, 6, 7. Pełna, pusta, dwie pełne, pusta, czyli 7 słupków oczywiście, dwie pełne, dwie puste, jedna pełna, 5 pustych, jedna pełna, no i 3 puste. Także tak się prezentuje początek tej robótki, to znaczy w tym rządku oczywiście. No i teraz jeżeli chodzi o domek, to cały czas tutaj robimy krateczki pełne na dwie kratki przed końcem z poprzedniego rządku, i mówię o motywie oczywiście, kończymy, tak? Przeliczę, ile mam tych pełnych krateczek. Tu są 3, 6, moment, żeby nie było pomyłki, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 i teraz 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 pełne krateczki, czyli 73 słupki obok siebie. No i dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 9 tutaj wyszło. No i jedna pełna, chorągiewka już skończona. Dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 8, 30, 2, 4, 6, 8, czyli mamy 38 pustych krateczek. No i 5 słupków na samym końcu. Spójrzmy sobie jeszcze raz na ten rządek. O, tak dosyć prosty, bo tutaj niewiele się dzieje w sumie. No i dalej kratki puste plus te 5 słupków na samym końcu.